Mariusz Mordarski, nasz kolejny gość. Jesteś kolejnym tutaj, no jeszcze raz jesteś tutaj na wywiadzie, ale nie można cię nie zabrać, jeżeli takie rzeczy robisz na boisku. Mariusz, już nie będę mówił o meczu, że wybraniałeś tam niesamowite sytuacje, ale zacznijmy od końca. Te karne, które dają wam awans. Nikt w was chyba nie wierzy tak naprawdę. No nie oszukujmy się, no po, po, poza was, za was sama, samymi zawodnikami. No obroniłeś te karne, jak to się robi, kurczę mistrzu.
<laughs> No nie wiem, karne mówią, że to loteria. Może akurat, ale dość uczyłem tych zawodników, bo mm, widać zresztą po nodze, po ich uderzeniu też na meczu, jak oni strzelają, jak dokładają tą nogę. Z nami też dobrze już graliśmy wcześniej na, na turniejach z nimi i, i jako tako wyrównane mecze mamy i, i też wiedziałem, że no wiedziałem, poszedłem w tą stronę, w którą myślałem i udało się dwa razy.
No widzę, że nie tylko ty, ale publiczność tutaj mówiła, poczekajmy do karny, byle do karny, byle do karny, bo Mariusz tam zrobi różnicę.
<laughs> No nie, <laughs> jeszcze raz tak, no to fajnie, no ale no udało się, nie wiem skąd to kibice wiedzieli, może wierzyli, ale fajnie udało się.
Ja to słyszałem. Dwumecz, dwumecz. W tym dwumeczu padły wyniki trzy dwa i trzy dwa, tylko odwrotnej, odwrotnej konfrontacji, dlatego musieli decydować karne. Nie uważacie się za gorszą drużynę w tym dwumeczu?
Nie, wcale nie. Nawet powiedział, że przeciwna drużyna trochę jakby zlekceważyła nas. No i stało się takim wynikiem, zakończyło się i awansem naszej drużyny. No myślę, że nie uważam, myślę, że w dwumeczu nie byliśmy wcale gorszą drużyną, mieliśmy swoje sytuacje. Gold też miał swoje sytuacje i, i każdy wykorzystał, ile wykorzystał i, i skończyło się wynikiem trzy dwa dla Gold teraz.
Czy dociera to do ciebie, że wyeliminowaliście z Pucharu Ligi finalistę Sufiks Ligi Gold Team, wielki Gold Team? Oni naprawdę osiągają wielkie sukcesy też nie u nas, ale na arenach w Polsce. Czy zdajecie sobie sprawę, kogo wy wyeliminowaliście?
<laughs> No właśnie dochodzi po nas mało, cieszymy się bardzo z tego, z tego awansu i że wyrównany był cały dwumecz i doszło do karnych i, i zdajemy sobie sprawę, że przecież oni grali, bo nie tylko tutaj, bo grają po turniejach pewnie nowosądeckich, jak i pewnie powiatowych. No i zgrana, zgrana ekipa i, i, i fajnie chłopaki mają napastników, bramkostrzelnych, wszystko i no ale okazali się gorsi od nas.
To co, wtorek, czwartek i byle do finału, tak?
Tak, widzimy się w piątek.
Takie podejście mi się tym bardziej podoba. Mariusz, bardzo gratuluję to, co dzisiaj zrobiliście, serdecznie gratuluję i dziękuję za wywiad.
Dziękuję bardzo.
Dobra.